Szczęść Boże! Mam na imię Ewelina i chciałabym dzisiaj opowiedzieć o naszej wspólnocie dzielenia się Słowem Bożym. Powstała mniej więcej dwa i pół roku temu z takiej potrzeby serca, aby osoby w każdym wieku, z naszej parafii, ale także spoza, mogły odnaleźć taką przestrzeń do poznawania i głębszego spotkania we wspólnocie wokół Słowa Bożego. Spotykamy się o godzinie dziewiętnastej po mszy świętej wieczornej w czwartki w sali za kościołem. Do naszej wspólnoty może dołączyć każdy w dowolnym momencie, gdyż nie jest to kurs ani cykl zamkniętych spotkań. Nie zajmujemy się naukową egzegezą, a główną częścią spotkania jest dzielenie się doświadczeniem słowa, czyli tym, jak ja osobiście odbieram to, co Bóg chce do mnie powiedzieć w dzisiejszym fragmencie Ewangelii bądź w całej liturgii Słowa Bożego z danego dnia. Jak wyglądają nasze spotkania? W naszych spotkaniach uczestniczy kapłan, aby razem z nami modlić się i też podzielić się swoimi przemyśleniami czy doświadczeniem współpracy ze Słowem Bożym. Rozpoczynamy krótką modlitwą o dary Ducha Świętego i powierzeniem się Maryi, aby ona też towarzyszyła nam i otwierała nas na innych we wspólnocie. Następnie poświęcamy chwilę na podzielenie się wydarzeniami z ubiegłego tygodnia. Zazwyczaj każdy uczestnik opowiada kilka zdań o jakichś radosnych bądź trudniejszych wydarzeniach z ubiegłego tygodnia, o sprawach z pracy, o, z życia w rodzinie. Ta swobodniejsza część ma to na celu, abyśmy się lepiej poznali, aby naszym spotkaniom towarzyszyła taka atmosfera przyjaźni i zaufania. Następnie poświęcamy chwilę na przypomnienie lub ponowne przeczytanie wybranego fragmentu z Pisma Świętego, o którym chcielibyśmy się podzielić. Potem następuje właśnie ta najważniejsza część spotkania, ale też moim zdaniem najpiękniejsza, ponieważ Możemy wtedy podzielić się właśnie tym osobistym doświadczeniem związanym ze Słowem, czyli tym, co konkretnie Bóg do mnie chce powiedzieć, do czego chce mnie zaprosić. Jest to naprawdę budujące i często poruszające. Tu jeszcze raz podkreślę, że chociaż może czasem czytając korzystamy z komentarzy biblistów, ale nasze spotkania polegają na podzieleniu się moją osobistą relacją z Bogiem albo tym, jak odbieram to, co czytam akurat dzisiaj w Ewangelii. Jak to mnie dotyka, jak to mnie zachęca do podążania za żywym Słowem. Spotkanie kończymy krótką modlitwą połączoną z dziękczynieniem. Chciałabym też się podzielić moim osobistym doświadczeniem, co dają mi te spotkania. Przede wszystkim myślę, że czuję się bardziej zmobilizowana do tego, żeby regularnie czytać Słowo Boże. A przez to odkrywam też jego ogromne bogactwo. Jak to Słowo jest żywe, jak bardzo może być poruszające, jak zachęca do um, budowania tego, co najważniejsze, czyli relacji z Bogiem. Myślę też, że jasno zaczynam dostrzegać, jak to Słowo w zależności od potrzeby niesie pociechę, czasem umocnienie w wierze, a czasem zachęca do pewnych zmian lub przemyśleń. Z czasem pojawia się też ciekawość albo taka potrzeba, aby szerzej poznać kontekst lub szerszą perspektywę danego fragmentu, więc czasem zdarza się, że czytam dłużej i przez to poznaję Pismo Święte lepiej. W moim przypadku też pojawiła się taka chęć poznania się i modlitwy psalmami. Nasze spotkania są miejscem łączącym ludzi wokół słowa, które wpływa i zmienia nasze życie. I z tego miejsca serdecznie wszystkich zapraszam do dołączenia do naszej wspólnoty.